Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi troszkę spekulacjami na temat nowego dodatku do The Sims cztery, dlatego że na Sims Community pojawił się taki fajny artykuł właśnie, czy być może będzie kolejny właśnie dodatek o tematyce, powiedzmy, no takiej troszkę rajskiej wyspy, którą znamy właśnie z The Sims trzy, czyli tutaj Tropical Paradise, słuchajcie. Być może będzie to kolejny dodatek, nie jesteśmy tutaj na sto procent pewni, co wynika również z tego artykułu. Nie ma oczywiście ze strony E A żadnego potwierdzenia, nie ma żadnego filmiku, żadnych screenów z ewentualnej rozgrywki. Jedno jest pewne, że dodatek albo też jakieś rzeczy, które mają dojść do The Sims cztery, no to wszystko jest bardzo takie, powiedzmy, na czasie, że za niedługo coś się może pojawić. Ja już o tym słyszałam dawno, że coś może się pojawić właśnie koło czerwca, ale nie byłam pewna co. Na y, poprzednim live'ie, chyba nie, nie na poprzednim, tylko na jeszcze poprzednim, rozmawialiśmy o tym na czacie i mówiliście, że na pewno to będzie, czy z pewnością, być może, no takie wiecie, też spekulacje, będzie to uniwersyteckie życie jakieś, prawda, studenckie życie, co moim zdaniem byłoby trochę lepsze <laughs> niż Tropical Paradise. Ale chyba jednak nie, słuchajcie, chyba jednak to będzie ten Tropical Paradise. Kilka znaków na to wskazuje, za chwilę sobie o nich powiemy. Ja cały czas trzymam kciuki, że jednak to może będzie uniwersyteckie życie, bo to bardziej mnie kręci, no ale wiadomo, są różne gusta. Tutaj oczywiście na Sims Community fajną zrobili zajawkę do tego artykułu. Fajna jest miniaturka, bardzo mi się podoba. Fajnie, gdyby były takie skutery, jeśli w ogóle ten dodatek by wszedł, to by mnie kręciło naprawdę też. No ale przejdźmy sobie, słuchajcie, do tych plotek i ploteczek, skąd one się w ogóle wzięły. Otóż na pewnej stronie holenderskiej, która zajmuje się sprzedażą kluczy do gier, wiecie jak to działa, znalazło się coś takiego. No i wszyscy się teraz zastanawiają, o co chodzi, prawda, że jest klucz dostępny, znaczy dostępny, no jeszcze nie, ale można sobie go kupić, który będzie później oczywiście wydany po premierze i tak dalej, do właśnie Tropical Paradise. No i stąd się wzięły wszystkie spekulacje, bo zazwyczaj ta strona, słuchajcie, ma rację co do tych wszystkich dodatków, do expansion pack, do stuff pack i oni, nie wiem skąd oni to wiedzą tak naprawdę, nie wiem czy mają jakieś takie przeczucie, czy jakieś dojście, że już po prostu taka informacja na ich stronie się pojawiła. To jest pierwsza rzecz. Druga to kolejna strona. Wszystko będziecie mogli sobie przeczytać tutaj w tych artykułach. Wejdźcie sobie na Sims Community, jeśli chcecie dokładnie zapoznać się po prostu z tym wszystkim. Druga strona, słuchajcie, też wypuściła coś takiego, czyli też jakby klucz do kupienia.
Też jest tutaj znaczek D L C. Oni nawet się pokusili o okładkę, tylko oczywiście to nie jest taka okładka, która będzie jakby obowiązywała, tylko ona jest po prostu, nie wiem, no, przez fanów zrobiona, czy, czy przez kogoś, kto pracuje na tej stronie. No fajnie to wygląda, później oczywiście pewnie sobie zastąpią oryginalną okładką, no i tyle. I ta strona też zazwyczaj się nie, nie myliła i nie mylili się co do zwierzaków chyba i do pór roku, więc można przypuszczać, że tym razem też się nie mylą. No ja jestem bardzo ciekawa. W każdym bądź razie koło czerwca, tutaj nawet w tym artykule jest to napisane, coś ma się pojawić. Czy to będzie expansion pack, czy to będzie stuff pack, no tego tak naprawdę nie wiemy. To się wszystko, słuchajcie, jeszcze y, okaże w praniu. Co do samego dodatku, to on miałby się opierać na tym, że wyruszalibyśmy na tropikalną wyspę, jak sama nazwa tutaj sugeruje, więc pewnie byłby to jakiś taki świat wakacyjny. No, ja nie jestem fanką za bardzo tych światów wakacyjnych, bo dla mnie tak naprawdę nie ma tam za dużo do roboty. Mam nadzieję, że jakoś inaczej to rozwiążą, ale nie wiem w sumie, jakby to mieli zrobić w The Sims cztery, bo wszystkie te światy wakacyjne, no wiadomo jak wyglądają i myślę, że jeżeli miałoby wyjść uniwersyteckie życie, czy studenckie <laughs> życie, nie wiem co ja z tym uniwersyteckim, to wyglądałoby mniej więcej tak samo. No i to by było, słuchajcie, na tyle. Śledźcie sobie Sims Community, bo myślę, że tam za niedługo się coś pojawi, jakieś szczegóły, więcej szczegółów przynajmniej. Z tego, co zauważyłam, to Sims Community tam chyba piętnastego maja podał tą wiadomość, ale może Wy będziecie wiedzieć coś więcej. Także dzielmy się, słuchajcie, wiadomościami w komentarzach, bo ja jestem bardzo ciekawa, co będzie następne, co tam słyszeliście. E, dajcie znać. W każdym bądź razie, no są ploty i ploteczki. E, I właściwie tyle. To był taki krótki filmik, słuchajcie, spekulacje, ploty i tak dalej. <laughs> Także trzymajcie się, widzimy się w następnym filmiku. Może, słuchajcie, znowu sobie zrobimy taki filmik, gdzie będziemy dyskutować, czy na pewno pojawi się to albo tamto. No, w każdym bądź razie ja trzymam kciuki za nowy dodatek, bo bardzo go potrzebuję, jestem uzależniona, jak wiecie. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i pa pa!